Gość Radia Vanessa.
Kuba Pochwyt, witam słuchaczy Radia Vanessa i witam naszego dzisiejszego gościa, którym jest Dawid Brachmański, zastępca dyrektora Ośrodka Pomocy Społecznej w Radlinie. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Vanessa i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Panie dyrektorze, za nami konferencja Chrońmy Dzieci dwa zero, która poświęcona była szeroko pojętemu bezpieczeństwu dzieci i młodzieży. Jakie najważniejsze wnioski lub refleksje pan osobiście wyniósł z tego wydarzenia?
To było niezwykle ważne wydarzenie. Zgromadziło pedagogów, psychologów, nauczycieli, policjantów, pracowników socjalnych. Słowem te osoby, które na co dzień mają największy kontakt z dziećmi. Najważniejszy wniosek jest taki. System ochrony dzieci to na pewno system naczyń połączonych, a nie zadanie dla jednej instytucji czy jednego człowieka. Nie możemy także oddzielać tego świata cyfrowego od świata realnego, bo to jest jeden świat, który przeplata się w różnych obszarach i ten świat jest w większości dobry, ale jak to w realnym świecie, tak samo w tym cyfrowym jest mnóstwo zagrożeń. I my jako osoby dorosłe musimy się ich nauczyć, aby je wyprzedzić, aby lepiej chronić dzieci. Refleksja, która po tej konferencji zostaje ze mną najmocniej, jest taka, że ochrona dzieci to poczucie naszej wspólnej dorosłej odpowiedzialności.
Przypomnijmy, ta konferencja odbyła się w Miejskim Ośrodku Kultury w Radlinie. Pan był tam jednym z prelegentów i mówił pan o obowiązkowej ewaluacji standardów ochrony małoletnich. Czym właściwie jest taka ewaluacja i dlaczego jest ona tak istotna w kontekście instytucji, które pracują z dziećmi?
Mówiąc najprościej, standardy ochrony małoletnich to swoista konstytucja bezpieczeństwa dzieci w każdej placówce, szkole, przedszkolu, klubie sportowym i tak dalej, i tak dalej. To zbiór jasnych zasad i procedur, które mają chronić dzieci przed wszelkimi formami krzywdzenia. Ewaluacja tych standardów to nic innego jak systematyczne sprawdzenie, czy ta konstytucja działa w praktyce. Więc nie wystarczy napisać i powiesić dokumentu w gablocie czy w internecie. Ta ewaluacja, która od niedawna stała się obowiązkowa, zmusza nas do zadawania kluczowych pytań. Czy nasi pracownicy umieją rozpoznawać krzywdę dziecka? Czy są gotowi na trudne rozmowy? I czy dzieci wiedzą, do kogo zgłosić się w razie tych problemów? Więc jest to pewien proces, który zapewnia, że standardy stają się żywym narzędziem, a nie martwym zapisem i jest to kluczowy element budowania bezpiecznego środowiska dziecka.
Panie dyrektorze, jak pan ocenia poziom świadomości wśród instytucji i organizacji lokalnych na temat standardów ochrony małoletnich? Czy wciąż jest jeszcze dużo do zrobienia, czy widzimy już jakąś realną zmianę podejścia?
Zmiana jest widoczna i budująca. Wprowadzenie obowiązku posiadania standardów, potocznie nazywanych ustawą kamilkową, zadziałało jak silny impuls. Jeszcze kilka lat temu rozmowy o polityce ochrony dzieci były zarezerwowane dla wąskiego grona specjalistów.
Dziś jest to temat obecny w każdej szkole, placówce opiekuńczej czy nawet niewielkim stowarzyszeniu prowadzącym zajęcia dla dzieci. Jest wiele do zrobienia, bo część instytucji podchodzi do tematu bardzo dojrzale, angażując się w tworzenie standardów bardzo mocno, angażując dzieci i rodziców, a niektórzy traktują to jako rzecz po prostu do odhaczenia. Jednak frekwencja na tej konferencji, niemalże trzysta osób obecnych na sali, pokazuje, że jest potrzeba wymiany doświadczeń i dobrych praktyk i trochę wydaje mi się, że przechodzimy od etapu musimy to mieć do etapu jak zrobić, żeby to naprawdę działało i to jest najbardziej optymistyczna zmiana.
Panie dyrektorze, a jakie konkretne elementy obejmują standardy ochrony małoletnich i które z nich w praktyce sprawiają tym instytucjom, o których już mówiliśmy, najwięcej trudności?
Standardy opierają się na kilku filarach. Po pierwsze, to zasady bezpiecznych relacji między personelem a dziećmi, które jasno określają, co jest dozwolone, a co absolutnie zakazane. Po drugie, to procedury rekrutacji pracowników, czyli sprawdzenia ich niekaralności w różnego rodzaju rejestrach. Po trzecie, i co kluczowe, to procedury interwencji, czyli jasna ścieżka postępowania w przypadku, kiedy mamy podejrzenie, że dziecko doznaje krzywdy. A czwarty element, niezwykle istotny, to edukacja zarówno personelu, jak i samych dzieci w kwestii tego, jak, gdzie szukać pomocy. W praktyce najwięcej trudności sprawia nie tyle same stworzenie tych dokumentów, co wdrożenie go w życie placówki. Wyzwaniem bowiem jest przełamanie pewnych barier mentalnych, obawy przed oskarżeniami bez dowodów, czy także przed tym, że u nas takie rzeczy się po prostu nie zdarzają. Trudne bywa też prowadzenie regularnej edukacji i monitorowanie, czy wszyscy pracownicy od dyrektora do najniższych stanowisk znają i rozumieją te zasady. Te procedury po prostu wymagają odwagi i gotowości do działania, co jest obszarem dla osób zarządzających, aby aktywnie wspierać personel.
Panie dyrektorze, jak wygląda proces przygotowania i wdrażania takich standardów w placówkach? Od czego powinny zacząć? Czy to samorządy, szkoły, czy organizacje pozarządowe, które pracują z najmłodszymi?
Proces ten powinien zacząć się od diagnozy. Zanim zaczniemy pisać, musimy się zastanowić, jakie są specyficzne dla naszej placówki zagrożenia, czyli te wszystkie ślepe zaułki, które musimy znaleźć my, bo tych ślepych zaułków szukają także potencjalni sprawcy. Następnie na podstawie tej analizy musimy stworzyć konkretne, jasne zasady i procedury. Kluczowe jest, by nie kopiować gotowych wzorów, ale dostosować do realiów naszej instytucji, bo standardy będą wyglądać zupełnie inaczej w dużej szkole, a zupełnie inaczej w małym klubie szachowym. Wdrożenie to nie koniec, a tak naprawdę początek, bo standardy muszą być regularnie przypominane i omawiane, a także muszą być do nich implementowane dobre praktyki, które poznajemy na przykład w przypadku takich konferencji, jakie mieliśmy w Radlinie.
A czy ta obowiązkowa ewaluacja może pomóc nie tylko w podniesieniu jakości ochrony, ale też w lepszym rozumieniu potrzeb dzieci i młodzieży w lokalnych społecznościach?
Zdecydowanie tak. Dobrze przeprowadzona ewaluacja to nie tylko taki audyt bezpieczeństwa, ale także fantastyczne narzędzie diagnostyczne. Kiedy analizujemy, jakie sytuacje sprawiają dzieciom trudność, czego się obawiają, do kogo się zwracają o pomoc, a kogo omijają, zyskujemy bezcenną wiedzę o ich świecie. To może czasem nam wskazać potrzebę zorganizowania dodatkowych warsztatów, dotrudnienia psychologów i tak dalej. Ale w ten sposób ewaluacja przestaje być nie tylko obowiązkiem prawnym, a staje się pewnym narzędziem do budowania środowiska, które jest nie tylko bezpieczne, ale przyjazne i przede wszystkim odpowiadające na autentyczne potrzeby młodych ludzi.
Panie dyrektorze, jakie działania podejmuje Ośrodek Pomocy Społecznej w Radlinie, aby wspierać rodziny w zakresie ochrony dzieci, zarówno w świecie rzeczywistym, jak i w tej przestrzeni cyfrowej, która coraz bardziej obecna jest w naszym życiu?
W Ośrodku Pomocy Społecznej w Radlinie staramy się działać wielotorowo. Podstawą nadal oczywiście pozostaje praca socjalna i wsparcie asystentów rodzin, które bardzo blisko współpracują ze środowiskiem lokalnym, między innymi w przezwyciężaniu jakichś trudności wychowawczych czy wczesnym rozpoznawaniu ewentualnych zagrożeń. Ponadto oferujemy poradnictwo specjalistyczne, między innymi psychologiczne. Ale coraz większy nacisk kładziemy na profilaktykę. Staramy się organizować warsztaty dla rodziców, ucząc ich kompetencji wychowawczych, a także poruszając tematykę zagrożeń cyfrowych, na przykład jak rozmawiać z dzieckiem o bezpiecznym korzystaniu z internetu, czy jak reagować na hejt czy niebezpieczne treści. Konferencja, w której uczestniczyliśmy i byliśmy współorganizatorem, jest po to, aby budować lokalne sieci współpracy, bo staramy się wierzyć, że inwestycja w świadome i kompetentne rodzicielstwo to jedna z najlepszych form ochrony dzieci przed krzywdzeniem.
Panie dyrektorze, a czy ta wszechobecna cyfryzacja życia utrudnia wam pracę? Pytam w kontekście takich najważniejszych wyzwań, jakie stoją dziś przed O P S-ami, jeśli chodzi o reagowanie na przemoc wobec dzieci lub też inne formy zagrożeń.
Wyzwania są ogromne. Z jednej strony mamy do czynienia z tradycyjnymi problemami, takimi jak przemoc domowa czy zaniedbania, które są ukryte za drzwiami mieszkań, a z drugiej ta cyfryzacja otworzyła zupełnie nowy front zagrożeń. Cyberprzemoc jest trudniejsza do wykrycia, bo dzieje się w takiej przestrzeni, która jest dla wielu dorosłych zupełnie niewidoczna. I ma jeszcze jeden aspekt. Od cyberprzemocy i wszelkich zagrożeń świata cyfrowego nie możemy uciec, ponieważ każdy z nas, i dorośli, i dzieci, w większości komórkę mają przy sobie dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Panie dyrektorze, i tak na sam koniec, co według pana możemy zrobić jako rodzice, nauczyciele, sąsiedzi, aby realnie przyczynić się do zwiększania bezpieczeństwa dzieci w naszym otoczeniu?
Myślę, że kluczowe są trzy rzeczy. Po pierwsze, uwaga. Bądźmy uważni na dzieci wokół nas, nie tylko na własne. Zauważajmy zmiany w zachowaniu, słuchajmy, co mówią, a czego nie mówią i przede wszystkim nie bagatelizujmy ich problemów. Po drugie, relacja. Zbudowanie szczerych i otwartych relacji pomaga zapewnić dziecku poczucie bezpieczeństwa. Bez strachu przed oceną, że jest dzieckiem bezpiecznym, a to najlepsza tarcza ochronna. I po trzecie i najważniejsze, Reakcja. Nigdy nie odwracamy wzroku. Jeśli mamy podejrzenie, że dziecko jest krzywdzone, naszym obowiązkiem jest zareagować. Można to zrobić na wiele sposobów, porozmawiać z rodzicami, zgłosić sprawę w szkole, w ośrodku pomocy społecznej czy na policji. Jeden telefon naprawdę może uratować dziecku zdrowie, a nawet życie. Najważniejsze, o czym musimy pamiętać, to że bezpieczeństwo dzieci zaczyna się od naszej dorosłej odpowiedzialności.
Dawid Brachmański, zastępca dyrektora Ośrodka Pomocy Społecznej w Radlinie, był dzisiejszym gościem Radia Vanessa. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Do usłyszenia.